Web3, Twoja własność, Twoje zasady. Web3 to znacznie więcej niż kolejna wersja internetu. To nowy fundament, który oddaje kontrolę z powrotem w ręce człowieka. Przez ostatnie dwie dekady żyliśmy w świecie zwanym Web2. To był czas wielkich platform Facebooka, YouTube'a, Instagrama czy TikToka. To one stały się bramą do naszych kontaktów, treści i informacji. Jednak w tym modelu to platformy decydują, co możesz opublikować, co wolno ci zobaczyć i jakie treści są dla ciebie dostępne. To platformy zarabiają na twoich danych, a ty jesteś jedynie użytkownikiem w ich systemie. Co się zmienia w Web3? Web3 odwraca ten porządek. To ty jesteś właścicielem swoich treści, danych, zasobów i dostępu. Nie musisz ich oddawać firmom, które wykorzystują je przeciwko tobie lub ograniczają twoje działania. W Web3 możesz publikować, tworzyć i zarabiać bez pośredników, ponieważ reguły są zapisane w blockchainie i nie zależą od decyzji jednego administratora. Wyobraź sobie, że do tej pory wynajmowałeś mieszkanie w cudzym domu. Każda decyzja należała do właściciela. Mógł cię wyrzucić, zmienić zasady lub podnieść czynsz. Tak właśnie wygląda Web2. Web3 to sytuacja, w której kupujesz własny dom. Masz klucze, masz własność i sam decydujesz, jak z niego korzystasz. To jakościowa zmiana, która daje poczucie stabilności i wolności. Jak to działa? W Web3 twoje konto to nie tylko login i hasło. To cyfrowy portfel, w którym przechowujesz swoje dane, swoją tożsamość i swoje zasoby. Dzięki blockchainowi masz pewność, że twoja własność jest zapisana w sposób trwały i niepodważalny. Nie można jej wykasować z bazy ani odebrać ci dostępu jednym kliknięciem. Dlaczego to kluczowe? W świecie, w którym informacja i dane są najcenniejszym zasobem, kontrola nad własnością cyfrową staje się równa kontroli nad wolnością. Jeśli ktoś inny decyduje, co możesz zrobić z własnymi treściami, to tak naprawdę nie są one twoje. Web3 sprawia, że reguły należą do społeczności, a nie do jednej firmy. To oznacza, że przyszłość internetu może być wolna, przejrzysta i bardziej sprawiedliwa. To właśnie dlatego Misja Serafin wybiera Web3 jako swoją przestrzeń działania. Nie chce budować zmiany w systemie, który od początku został zaprojektowany po to, by ograniczać i kontrolować ludzi. Prawdziwa wolność wymaga stworzenia nowych fundamentów, a Web3 jest jednym z nich. Podsumowując, Web3 to internet, w którym nie jesteś gościem, ale właścicielem. To przestrzeń, w której twoje zasoby, dane i treści należą naprawdę do ciebie. To droga do wolności cyfrowej, która wspiera wolność w świecie realnym. Chcesz zrozumieć, jak tę technologię wykorzystać w swoim życiu i jak dołączyć do nowego systemu, w którym to ty decydujesz o sobie. Dołącz do misji Serafin i odkryj więcej na mojej stronie internetowej www.krzysztofmrozek.com. Jeżeli tam właśnie oglądasz ten materiał, to zapraszam cię do kolejnego, który znajdziesz poniżej. Pozdrawiam i tradycyjnie już życzę zdrowia, radości i wolności.